Hejka, z tej strony Mobilwars, a dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z Fortnite'a. Chciałem wam dokładnie opowiedzieć o tym, dlaczego ja sobie zmieniam content, chciałbym wam też na szybko powiedzieć, gdzie ja streamuję aktualnie, e, w co tam będę sobie zamierzam grać i dokładnie jaki content będzie oparty mój kanał, myślę, że w przyszłości i, powiedz, i możecie mi powiedzieć, co o tym sądzicie w komentarzu, więc zapraszam was do oglądania. Okej, od razu wam powiem, że zmieniam sobie cały ten content, ponieważ yy, te wszystkie poradniki, które ogólnie nagrywałem, to były już powoli robione na siłę. Dokładnie nie chciało mi się ich robić. Ja, zawsze, ja zazwyczaj wracam do szkoły gdzieś tak ze szkoły około siedemnastej i bardzo mocno mi się nie chce nagrywać za bardzo tych filmików. I zazwyczaj nagrywam je w czwartki, a dzisiaj jest piątek, więc troszeczkę kiepsko, bo jest już dwudziesta, więc troszeczkę wieczorek jest i będę za chwilę sobie streamować, ale mniejsza o tym. E, od razu wam chciałbym powiedzieć, że zmieniam content na, myślę, że na High Elimination Kills, czyli po prostu nagrywam mecze, w których sobie tam y, gram w Fortnite'a i wbijam sobie tam kilkanaście fragów, czy na przy-, tam jest minimum piętnaście fragów, to jest wymagane, żeby to było nazywane High Elimination Kills, ale będę raczej nagrywać nawet jak tam wbijam dwadzieścia, może trzydzieści fragów, jak mi się poszczęści. I tak będzie opierany mój content, to będą te filmiki trwały nawet do dwudziestu czterech minut, zależy jak strefa będzie tam leciała, po prostu jak długi będzie ten mecz, no i sami wiecie. Też przy okazji dla mnie to będzie po-, y, ten, po-, pozytywna zmiana, ponieważ nie dość, że sobie nabiję tam więcej godzin na filmie, ponieważ na tych wszystkich, e, ten, wszystkich moich filmikach nawet nie mam godziny, e, i przez to tam łącznie nawet mam chyba dziesięć godzin w ciągu pięciu miesięcy, co jest bardzo mało. To jeszcze dodatkowo może się nabije więcej wyświetleń. Nie chcę robić to pod wyświetlenia, ale po prostu dla mnie to jest demotywujące, kiedy zdobywam tam po pięćdziesiąt, może sześćdziesiąt tam wyświetleń maksymalnie. Co dla małych youtuberów by było spoko, ale ja mam około tysiąc sześćset subskrypcji, więc trochę to mało. Więc no po prostu zmieniam ogólnie content i zobaczę, jak to się dla was przyjmie. Dodatkowo jestem bardzo regularny na Twitchu, więc zapraszam was bardzo mocno, e, właśnie na Twitcha. Napiszecie tam Mobilwars i to tyle. I tam znajdziecie osobę, która ma tam dwieście obserwujących. Ja tam streamuję co dwa dni, codziennie, zależy jaka, jaki to jest dzień tygodnia i czy mi się bardzo chce. No i od razu wam jeszcze powiem, że tam będę, nagry-, będę tam nagrywać różne gry. Może to być Fortnite, może to być osób, dowolnie co. Więc jeżeli interesuje was jakaś gra, no to zapraszam was bardzo mocno tam. No i to wszystko, co mogę teraz powiedzieć. Dziękuję wam bardzo mocno za oglądanie. Trzymajcie się. No i powiedzcie, co o tym sądzicie.